Cześć, czołem, z tej strony Cegła i tak jak dobrze widzicie, włą-, ten, włączyłem kolejną grę z Nintendo sześćdziesiąt cztery, Star Wars Racers. Coś pi-, najlepsza, to jest najlepsza gra, w którą grałem na Nintendo, najlepsza, zaraz po Mario Kart. Kiedyś bardzo lubiłem wyścigi, muszę przyznać. I ten, i... No kurde, będę grał. Zobaczę. Te stare emocje, nie? Dobra. Mm, free play. Dobra, pójdziemy free play. Nie no. To wszystko mi się przewijało kiedyś, Boże, te potwory, to wszystko. Wszystko pamiętam, wszyściutko. Pamiętam każdy, każdy, yy, każdego tutaj bohatera pamiętam, każde, yy, jak to można powiedzieć, każdy, yy, czyli praktyk, każdy pojazd w grze. Nazwę się C... Ok. Co my tu mamy? Kim ja jeździłem? Kim ja jeździłem? Jeździłem tym, no tu nie ma tego, no nie ma wszystkich, kiedyś miałem, no <laughs> miałem odblokowany po prostu, ale pojedziemy wtedy, tym pojedziemy. Weźmiemy jeden, a nie dwa weźmiemy, bo to zapierdala. Tak jak się brzydko wyrażę. Dobra. I zaczynamy! Ja pierdolę. Dobra. O kur... Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę. Oni strasznie wolni tam z tyłu byli. No patrzcie na to na przykład, kurde. No patrzcie, jaki szybko dogoni. Zrobię jeszcze obrót. Zrobię obrót. O, zrobiłem obrót. I takich wszystkich doścignę. No patrzcie, ósmy. Dzięki, chłopaki. No i patrzcie. Patrzcie, patrzcie, jak to zapierdala. Niby, yy, niby mam ten, ale niby mam jedną ze słabszych tych, ale zapierdala. A jeszcze było super speed. To było super speed. O, patrzcie teraz. No, yy, co tu mogę powiedzieć? No i macie mapkę po prawej. Yy, yy, na górze macie, no widzicie, na górze macie czas, pozycję, w jakim... Tu będzie zaraz trudne ten. Zaraz będzie najtrudniejsze, zawsze się tego też obawiałem, bałem w ogóle. Nie wiem, czy teraz dam radę. No, tak było. No i co tu? Na dole po lewej stronie macie... Mm, yy, tak jakby powiedzieć, plan swoich silników. No i tutaj za każde na przykład obrażenia coraz czerwone, aż bardziej czerwone. Jak czym będzie ciemniejsze, tym bardziej mamy uszkodzone silniki, to było bardzo fajne. I na, na dole po prawej mamy prędkość. No także... A dobra. Lecę, lecę, lecę. Także, także nie można przy... Także yy, silników za bardzo nagrzewać, bo... No bo czym bardziej nagrzany ten, to ten. Czym bardziej nagrzany silnik, to... Po prostu one wybuchają, nie? Dobra, muszę ich doścignąć, bo ja tu zaraz meta jest. Tak się chwaliłem, że ja tutaj niby dobrze ten, a... Dobra. Który będę piąty, no nic. Niestety, no ale... Fuck. No myślałem, że lepiej, lepiej mi pójdzie. Dobra, nie ma co. Zobaczymy jakiś inny, no to powiedzmy, co tu jeszcze mamy. Dobra, szybko pojedziemy. Nie, w sumie to jest... A, pójdziemy ten. Możemy tutaj patrzeć na swój pojazd. Też mi się to bardzo podobało. Kupywało się o te roboty. Czym więcej robotów to naprawiały. No nie wiem w sumie po co to było. To aha, do naprawczy. No, naprawiały to wszystko. Można było mm, kupić sobie przeru... ten. Można było sobie kupić części. Też nie pamiętam, gdzie to się robiło, ale polecimy. O! Polecimy Anakinem. To jest krótka mapa, więc jest dwanaście tych i tu się ściga. No coś pięknego. Dobra. Kiedyś to maniaczyłem, kiedyś naprawdę potrafiłem ich tutaj dublować kilka razy. Teraz już raczej się nimi nie uda. Wylazła sprawa. Po drugie, na Nintendo, na, na padzie zajebiście się grało. Nie dość, że był wygodny, to był chyba najwygodniejszy pad, w którym grałem. Nawet PlayStation dwa, PlayStation trzy, Xboxy, nie, nic nie, nie miało tak zajebistego pada jak Nintendo sześćdziesiąt cztery, naprawdę. To było coś pięknego.
To jest dwa na dwa, no to jest bardzo krótki. Ten i nawet chyba jestem pierwszy, no. Zdubluję może kogoś. A może i nie. Prawie, no bo zdublowałem no, na samej mecie. Pierwszy, no. Anakin ma małe silniki, ale zobaczcie, jak on zapierdala, nie? To też jest fajne, naprawdę. No, super, to jest tyle postaci, to jest najlepsza część Gwiezdnych Wojen, ale pojedziemy następne, bo ja mam pełno tutaj części Gwiezdnych, no pełno, trzy części mam Gwiezdnych Wojen różnych. To polecimy. No i także co? Tutaj kończymy, także trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnej części gier na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Na razie, pa.